Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Karolina i witam Was w dzisiejszym odcinku Wieczornego Bełkotu. Nie było mnie tu długo, wiem. Nie będę się tłumaczyć, bo to nie ma sensu. Po prostu było mi nie po drodze z nagrywaniem tutaj tego podcastu. W tym czasie zaszło ogromna ilość zmian, nie wszystkie są na plus, więc no zobaczymy, jak mi się uda nagrywać to. Nie chcę nieść ze sobą żadnych obietnic, że teraz już będę nagrywać systematycznie, że nie wiem, czy to na przykład nie jest ostatni odcinek. Nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Chciałabym nagrywać. Mam taką nadzieję, ale nic Wam nie obiecuję, ponieważ nie wiem, jak dalej moje życie się potoczy, w którym kierunku pójdzie, czy będę miała tyle siły, energii i chęci. Jest to też trochę taki odcinek pilotażowy, ponieważ odzwyczaiłam się od nagrywania. W ogóle nagrywam to na telefonie, więc sobie wyobraźcie, jak bardzo profesjonalne to jest. I nagrywam to drugi raz. Autentycznie miałam 20 minut materiału, nie wiem, pół godziny czy nawet więcej gadania. Było, ja się pół godziny gadałam, ale wiecie, po wycięciu wszystkiego i tak dalej zostało z 20 minut. A teraz muszę jeszcze raz to nagrywać, bo mi się nie spodobało. Więc no, ciekawe, czy to w ogóle ujrzy kiedykolwiek światło dzienne. I wiecie, po prostu bardzo dużo jest takich zacięć, jakieś gdzieś tam się mylę, coś tam powiem nieodpowiednio i tak dalej, więc podkreślam, że to jest odcinek pilotażowy. Jakby ja wiem, że ja nagrywam ten podcast dla znajomych, ale wiecie, no styl nie chcę Wam dawać gówna w papierku, nie? Tylko to ma być coś fajnego, coś, co będziecie mogli sobie odsłuchiwać i sobie myśleć, czuję się, jakbym gadała z Karolina Fryska. Nie, nie. I wiecie, to ma być fajne, to ma być przyjemne dla Was, to ma być przyjemność odsłuchiwania, dla mnie to ma być przyjemność z nagrywania. I nie chcę Wam dawać żadnego bullshitu, tylko fajny materiał, w którym ja też jestem fajna, w którym jestem prawdziwa, ale jednocześnie nie gadam bzdur, które na przykład podczas rozmowy mogłabym wyjaśnić, dopowiedzieć coś. No tutaj nie mam takiej możliwości. Daję Wam gotowy materiał i tak, już widać pierwsze zawahania, <laughs> pierwsze rzeczy, które są do poprawy, ale dobra, nie wszystko musi być idealne, ja nie jestem idealny, ten podcast również nie jest idealny i myślę, że tym można zakończyć wstęp. Ze względu na bardzo długą przerwę w nagrywaniu, to jest Wieczorny Bełkot 2.1, w sensie odcinek pierwszy drugiego sezonu. Tak to sobie odgraniczmy. Ja już nie jestem tą samą Karoliną, która nagrywała tamten Wieczorny Bełkot. Nie nagrałabym już drugi raz tamtych odcinków w ten sam sposób i bardzo chcę to rozgraniczyć. Tak jak już, nie wiem, czy w tym to wspominałam, odcinku, czy w tym, co nagrywałam poprzednio, ale poszedł do kosza, ale zaszło w moim życiu bardzo wiele zmian i ten podcast również na pewno będzie w trochę innej formie i bardzo chcę to rozgraniczyć, więc ten odcinek to jest Wieczorny Bełkot 2.1. A tematem dzisiejszych rozważań będzie jesień, a mianowicie moje sposoby na przetrwanie jesieni. Jak zapewne wszyscy wiecie, nie jestem zbyt wielką fanką tejże pory roku, tak samo jak zimy. Zimy jeszcze bardziej nie lubię. Wiem, że większość moich znajomych, a co za tym idzie i słuchaczy, jest wielkimi fanami jesieni, są tak zwanymi jesieniarami bądź jeśnierzami. Chociaż chyba tak się nie mówi, chyba na chłopaków też się mówi jesieniary, nie? Ale wiem, znaczy nie wiem, ale myślę, <laughs> że wśród Was na pewno są osoby, które są jak ja, czyli po prostu przestawiają się na tryb przetrwanie w tym okresie jesienno-zimowym. I właśnie dla Was dedykuję ten odcinek, ale dla jesieniar też, a niech coś macie z tego życia i posłuchacie, możecie coś wyciągnąć od siebie z tego odcinka i wprowadzić do swojej ukochanej jesiennej rutyny. Punkt pierwszy to są książki. Jestem książkarą, czytam w sumie książki odkąd nauczyłam się czytać, a piszę książki od totalnie małego, odkąd pamiętam w sumie. Więc z książkami, w sensie tutaj sprostuję jeszcze. Po prostu jak byłam mała, chodziłam po domu i dyktowałam rodzicom, co mają pisać. I w ten sposób pisałam wierszyki czy krótkie opowiadania. Więc jakby związana z książkami jestem od zawsze. I jesienią po prostu czytałam chyba najwięcej. Chociaż w tym roku okres, w którym czytałam najwięcej, to był szpital, bo miałam tam wtedy najwięcej czasu i leżałam też całkiem długo. I to po prostu podbija mi całkowicie statystyki z tego roku, <laughs> właśnie szpital. Ale jesienią bardzo lubię czytać książki. To jest taka moja w tym czasie odskocznia od tego okropnego życia za oknem. Dla mnie okropnego, bo tak jak już mówiłam, wiem, że wy pewnie uwielbiacie ten obraz za oknem. Lubię, naprawdę lubię wziąć, położyć się pod kocykiem. Swoją drogą kocyk też będzie gwoździem naszego programu, ale trochę później. Wyciągnąć sobie książkę i po prostu zrelaksować się. I wiecie, jesienią to ma taki swój specyficzny klimat. Ja jestem wprawdzie fanką czytania na zewnątrz. Kocham czytać w lato. Podczas na przykład u mojego taty, na przykład w hamaku, albo w parku, albo gdzieś zrobić sobie piknik czytelniczy. I bardzo kocham czytać latem, ale jesienią tak mam więcej motywacji do tego. Mam wrażenie, że dużo osób czyta jesienią i to jest fajne, to jest fajne. Teraz też mam dużo czasu, na przykład jak jeżdżę w autobusie, Właśnie czytam i to też ma taki swój klimat. Lubię sobie odpalić świeczkę zapachową albo kominek i popijać sobie herbatką moje wszystkie smutki i czytać książkę. To jest bardzo fajne i to mi bardzo ratuje mój zmarznięty tyłek. Teraz na przykład czytam Siedmiu mężów Evelyn Hugo i jest to z polecenia w sumie dwóch moich koleżanek. Pożyczyłam od jednej z nich tą książkę i jestem na 230 stronie około i jest bardzo fajna. Nie mogę powiedzieć, że Wam polecam, ponieważ jeszcze jej nie skończyłam, ale mogę powiedzieć, że no, jest to taki dosyć, mam wrażenie, mocny hit, przynajmniej w Polsce, chyba za granicą również. Bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam na TikToku, na Instagramie, na tej, wiecie, książkarskiej stronie. I myślę, że nawet z czystej ciekawości warto po nią sięgnąć, żeby zobaczyć, na jakim punkcie tutaj świat się zakręcił. Dobra, może trochę przesadziłam, że świat się zakręcił na punkcie tej książki, ale bardzo dużo osób ją pokochało i ja chyba też będę należeć do tych osób, ale nie lubię chwalić książki przed skończeniem jej czytania, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uwielbiam jesienią chodzić do księgarni, do biblioteki i po prostu przeglądać te książki i sobie wybierać. W sensie lubię to w każdą porę roku, ale no to jest o jesieni, <laughs> więc powiem, że lubię to robić jesienią. To mi bardzo umila tą porę roku. To jest super. Bardzo lubię na przykład też czytać, kiedy za oknem jest, wiecie, zimno i pada deszcz. Ja wtedy, wiecie, tak sobie bardzo dziękuję, że w tym czasie jestem w domu i mogę leżeć i się relaksować przy książce. To jest super i jeżeli nie lubicie jesieni, to polecam wam zacząć czytać. To jest super. Drugim gwoździem naszego programu jest, jak już zapowiedziałam, kocyk. Ja bardzo nie lubię, jak jest mi zimno. Jestem totalnym zmarzluchem, więc kocyki i kołdry ratują moją zmarzniętą pupę i to jest super. Tak, bardzo dużo rzeczy jest super. Doskwiera mi teraz trochę samotność, zresztą w sumie jak zawsze. O tym chyba też zrobię odcinek o samotności, wiecie, bo samotność wcale nie musi wiązać się z czymś negatywnym. To nie jest tak, że ja się teraz żalę, ale dobra, do tego wrócimy. I wiecie, trochę czasami brakuje takiego ludzkiego dotyku, ludzkiego przytulenia i kocyki są super, bo mnie tak upatulają i czuję ten dotyk czegoś, może nie drugiego człowieka, to tego nigdy nie zastąpi, ale to jest miłe, to jest bardzo miłe uczucie. Ja bardzo lubię leżeć pod kołdrą albo pod kocem właśnie i wiecie, latem to jest niemożliwe, w sensie Nie jestem tym typem osoby, co bez przykrycia nie zaśnie, no bo jak już muszę, jak już jest tak gorąco, no to no jakoś przeboleję i zasnę bez kołdry. Ale pomimo wszystko jest to dla mnie niewygodne po prostu i jesienią nareszcie przychodzi ten czas, kiedy się przykryję i wiecie, jest tak lekko chłodno w pokoju, bo wyłączę sobie jeszcze grzejniki, czy tam wiecie, przewietrzę przed spankiem i lubię właśnie tak leżeć pod kołdrą, kiedy poza kołdrą jest chłodno. To jest bardzo komfortowe uczucie dla mnie. Trzecim hitem jesieni to są ubrania. Wiecie, w lato nie możemy tworzyć jakichś tam super wymyślonych outfitów, ponieważ nie możemy zrobić warstwy. Jest ciepło, więc zakładamy koszuleczkę i jakieś spodeneczki. Tak, kocham zdrabniać rzeczy. I no średnio, żeby robić jakieś warstwy, bo się zapocimy, no nie? Jesienią można robić fajne warstwy, fajne outfity, mogę założyć wreszcie glany bez obawy, że spocą mi się nogi na maksa. Mogę założyć mój płaszczyk i jest super. Wprawdzie, tak jak mówię, ja jesienią przełączam się na tryb przetrwanie, zatem najczęściej chodzę w brudnych dresach, ponieważ nie mam siły wymyślać sobie żadnych outfitów. Co nie zmienia faktu, że jak już wymyślę ten outfit, to zazwyczaj jestem z niego zadowolona. Hitem są dla mnie wszystkie sweterki, kardigany, golfy. Moja ulubiona część mojej szafy to właśnie jest taki kolorowy kardigan. Ja go uwielbiam, on jest tak milusi w noszeniu i jest tak ładny i w ogóle no uwielbiam, no nie mogę go nosić latem, więc bardzo się cieszę, kiedy przychodzi taki okres, kiedy mogę wreszcie go założyć. Mam też golfy, chociaż aktualnie jestem trochę w relacji love-hate z nimi, bo trochę mi się jeszcze dodatkowo przytyło i wiecie, golfy tak ucinają tą szyję i sprawiają, że twarz wydaje się jeszcze bardziej okrągła. Ja mam już okrągłą twarz. Jeszcze tak jak mówię, przytyło mi się również na twarzy i wyglądam po prostu jak wielka pyza. No, co nie zmienia faktu, że nadal kocham golfy, tylko raczej tej jesieni zbyt dużo mnie w nich nie zobaczycie. Co nie zmienia faktu, że one są super, mam bardzo dużo golfów, można z nimi robić fajne stroje i to jest bardzo, bardzo komfortowe. Komfortowe są te ubrania jesienne, wiecie? Takie milusie, takie no właśnie to jest mój sposób na przetrwanie, zatopić się w tych ubraniach milusich. Jest milusia wtedy <laughs> bardzo. Okej, ostatnią rzeczą, która łączy wszystkie te rzeczy i w ogóle, to jest zrobienie sobie takiego terminarza, takiej rutyny tygodniowej z miłymi rzeczami dla siebie. Wiecie, to jest bardzo terapeutyczne.
I zaraz też do tego przejdę, dlaczego terapeutyczne, ale może wyjaśnię, o co mi chodzi. Na przykład u mnie wtorek stał się dniem chodzeniem do kawiarni, a niedziela dniem czytaniem mitologii słowiańskiej. I wiecie, chodzi o to, żeby po prostu każdego dnia tygodnia wyznaczyć sobie, że zrobimy coś miłego dla siebie w tym dniu i może to być na przykład przez cały miesiąc coś innego w każdym dniu, a może właśnie to być takie rutynowe jak u mnie, ponieważ ogólnie nasz mózg kocha rutynę i ja jestem fanką rutyn. Chociaż odstępstwa od rutyny też są super, ale żeby były te odstępstwa od rutyny, to musi być rutyna, prawda? I właśnie to jest mój sposób na przetrwanie tej jesieni, czyli skupić się na tych rzeczach miłych dla robienia, w sensie robieniem tych miłych rzeczy dla siebie. Jeszcze rok temu miałabym wyrzuty sumienia po pójściu do kawiarni albo po zatraceniu się w jakiejś książce i olaniu nauki, ponieważ właśnie teraz przejdę do tego, dlaczego to jest terapeutyczne bardzo. Byłam bardzo w zeszłym roku zajeżdżałam się nauką, a jak się nie uczyłam, to zajeżdżałam siebie, że się nie uczę, jak dostawałam złą ocenę, to się zajeżdżałam i tak dalej, i tak dalej. I to było bardzo niszczące mnie, bardzo destrukcyjne. I mam wrażenie, że bardzo wiele osób właśnie tak się zatraca, tak dowala się do siebie, tak nie robi dla siebie, przynajmniej na takim poziomie świadomym, miłych rzeczy, nie odpoczywa, nie spędza czasu samemu ze sobą. I myślę, że bardzo warto się na tym skupić, bo kiedyś sobie jeszcze za to podziękujecie. To jest wręcz wasze zadanie domowe ode mnie, zrobić sobie właśnie taką listę miłych rzeczy, zaplanować sobie miłe rzeczy dla samego siebie i to zrobić. Must have po prostu. Wiecie, chodzi o to też, żeby polubić spędzać czas samemu ze sobą. Jakie to jest trudne, prawda? Jakie to jest trudne wytrzymać samemu ze sobą. Ja w pewnym etapie swojego życia miałam taki problem. W sensie to nawet nie było tak dawno temu i to bardzo często do mnie wraca, ponieważ nadal jestem na takim, wiecie, etapie tych zmian i na etapie polubianiu samej siebie, na takim właśnie nauce, spędzaniu czasu samym ze sobą, ale jeszcze niedawno właśnie miałam taki etap, że nawet się wykąpać nie potrafiłam. W sensie, ja wiecie, musiałam sobie puszczać jakiś, kurczę, nie wiem, serial czy coś, postawić sobie na płytkach i kąpałam się i w tle musiało mi coś lecieć, żebym nie została sama ze sobą. To jest straszne i wiem, że nie tylko ja tak mam. To się no przypuszczam, bo chyba aż tak bardzo <laughs> zakręconej osoby nie dane mi było poznać, ale widzę, jak często się do siebie dowalamy, jak często mamy do siebie problem, jak często mamy zaniżoną samoocenę i wiecie, to takie właśnie spędzanie czasu samemu ze sobą i robienie miłych rzeczy dla siebie bardzo pomaga w podniesieniu tej samooceny. Bardzo jest taką rzeczą, takim, no właśnie mówię, must have'em. Ja sobie teraz nie wyobrażam przeżyć tej jesieni bez właśnie tych Tego tygodnia robienia miłych rzeczy dla siebie. W sensie, wiecie, ja to będę robić co tydzień. Ja nie mam zamiaru z tego rezygnować. A jeszcze rok temu pamiętam, jak ja miałam problem u psychologa wymyślić coś miłego dla siebie. Że planowałam to, a potem tego i tak nie robiłam. Że obejrzenie pół godziny serialu w ciągu dnia było dla mnie zbrodnią. Więc ostatnim sposobem na przetrwanie jest bycie miłym dla siebie i robieniem samemu ze sobą randek, można tak to nazwać. Chodźcie na randki samemu ze sobą, zabierajcie siebie do kawiarni, zabierajcie siebie do biblioteki, zabierajcie siebie na spacer, na kawę, niekoniecznie do kawiarni. Można na przykład kupić sobie kawusie w sklepie albo zrobić sobie i przejść się ze sobą na spacer, albo wypić ją w domu. Róbcie miłe rzeczy dla siebie i spędzajcie czas ze sobą i polubcie siebie, bo to ze sobą spędzicie całe życie. I jesteście zajebiści tacy, jacy jesteście. Jeżeli wam nikt tego dzisiaj nie powiedział, to ja wam teraz mówię. Jesteś super i odwal się od siebie. I tymże miłym akcentem będę kończyć ten odcinek. Pamiętajcie o zrobieniu pracy domowej. Nie wiem w sumie, co mogę powiedzieć na takie zakończenie. Jesień jest do dupy, ale mam nadzieję, że ją wszyscy przetrwamy. Myślę, że tutaj pojawią się negatywne komentarze, że mówię takie okropne rzeczy na temat pięknej polskiej złotej jesieni. Ale dobra, jestem gotowa na krytykę od strony jesieniar, ponieważ wiem, do jakiego grona celuję ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekam na jakiś feedback z Waszej strony, coś, co mogę poprawić, coś zrobić lepiej i tak dalej. Wiem, że tego będzie tona, bo tak jak mówię, trochę to pilotażowo robię, trochę tak, żeby sprawdzić siebie, czy w ogóle jeszcze czuję ten zapał do nagrywania tych podcastów. Dziękuję Wam za słuchanie, dzięki, że byliście ze mną i trzymajcie się. Do usłyszenia.